Wietnam, rok 1957 do 1975 roku. Głównymi stronami konfliktu były Demokratyczna Republika Wietnamu, wspierana przez kraje socjalistyczne oraz wspierane przez to państwo organizacje komunistyczne w Wietnamie Południowym, Laosie i Kambodży. Z drugiej strony stała Republika Wietnamu i wspierająca ją koalicja międzynarodowa, obejmująca oczywiście Stany Zjednoczone i ich sojuszników, Koreę Południową, Tajlandię, Australię, Nową Zelandię i Filipiny. Walki toczyły się w południowym Wietnamie, Laosie i Kambodży. Amerykańskie naloty bombowe miały miejsce też na terytorium Wietnamu Północnego. Po co ta wojna? W Stanach Zjednoczonych przyjęto teorię domina, która zakładała, że państwa socjalistyczne, czyli Związek Radziecki i Chiny, będą dążyć do opanowania krajów trzeciego świata poprzez atakowanie państw sąsiadujących z już opanowanymi. Z tej przyczyny, gdy Wietnam Północny zaczął aktywnie wspierać lewicową partyzantkę na południu, w Waszyngtonie podjęto decyzję o przyjściu rządowi w Saigonie z pomocą. Z biegiem czasu instruktorów wojskowych wysłanych do Wietnamu zastąpiły regularne oddziały amerykańskich sił zbrojnych, by w szczytowym okresie, to jest rok 1968, skoncentrować w Wietnamie ponad 500 tysięcy żołnierzy amerykańskich. Na skutek ogromnych strat ponoszonych przez wojska amerykańskie i coraz większego oporu społeczeństwa Stanów Zjednoczonych za prezydentury Richarda Nixona podjęto decyzję o wietnamizacji wojny i wycofaniu się z konfliktu, co nastąpiło w roku 1972. Wojna zakończyła się bezspornym zwycięstwem komunistów i zjednoczeniem Wietnamu.
Witam Was, kochani, z Hanoi, Wietnam. Podobno jedno z najlepszych miejsc do życia teraz w dzisiejszych czasach. <laughs> Czekam na transport i zabieram Was w jedno miejsce.
Chào anh.
Hello.
Hello, xin chào.
<laughs>
À, anh đến quảng trường Ba Đình đúng không anh?
Yeah.
Yes.
Nie wiem, co on tam powiedział. <laughs> Ja się tak właśnie z nimi komunikuję. Tu jest beka taka strasznie z tym. No ale ma, bo zamówiłem przez Graba, także wie, gdzie jedziemy. To jest dosłownie parę kilometrów i cena za taki transport taksówką to jest 61 tysięcy tych ich wietnamskich dongów. Boże kochany, to jest jakieś 9 zł, tak mi się wydaje.
Hello, welcome to Vietnam.
Welcome to Vietnam, yeah.
Welcome to Vietnam. Yes.
Jadę teraz odwiedzić miejsce pochówku Ho Chi Minha.
Współtwórca i pierwszy prezydent Wietnamu w czasie dwóch największych burz dziejowych, jakie przeszły przez ten kraj. Wietnamski ruch stworzony przez Ho Chi Minha okazał się zdolny do zwycięstwa nie tylko z Francją, lecz również ze Stanami Zjednoczonymi, najpotężniejszym krajem świata. Był nie tylko wybitną, ale również bardzo ciekawą postacią. Cieszył się olbrzymim autorytetem we własnym kraju i szacunkiem przeciwników. Symbolem uznania był fakt, że kiedy zmarł, Stany Zjednoczone ogłosiły zawieszenie broni na czas żałoby. Ho Chi Minh w 1957 roku został odznaczony Orderem Odrodzenia Polski.
Thank you, and I hope be in YouTube. The people overseas come Vietnam visit. Thank you very much.
Nie.
It's welcome. Vietnam is welcome the people overseas come here. Thanks.
Bardzo sympatyczny człowiek. Mówi po angielsku, bo w Singapurze dużo pracował i trochę się nauczył. Mówi, że Wietnamczycy nie potrafią mówić, ale te młode pokolenie już ma angielski w szkole i dzieciaki już mówią. Także za 10, 15, może 20 lat wszyscy będą tutaj mówić po angielsku. To miejsce, do którego uderzam, to jest właśnie tam. Tutaj jakie kwiatki. Popatrzcie, jest naprawdę pięknie. Tutaj tak dookoła. Tutaj też jakieś muzeum jest niedaleko. Widziałem, jak mijaliśmy i to jest następny plan na dzisiaj. Tam będziemy szli. Powiedział mi, że filipiński, że wietnamski rząd, że o nich dba tutaj o ludzi, że im się tu żyje dobrze, że jest fajnie, naprawdę są zadowoleni, tak powiedział. Także potwierdził tylko to, co słyszałem. A tutaj mamy flagi. A tutaj, nie wiem, to wojsko chyba. O, policja. No idziemy. Dobra, już wiem. Zajechałem z drugiej strony. Muszę obejść tu dookoła, to parę kilometrów, także <laughs> poranne ćwiczenia. Żeby tu wejść, musiałem przejść przez bramki. Tu mnie jeszcze z kamerą wpuścili, ale wiem, że tam już do tego całego muzeum, gdzie leży Ho Chi Minh, już mnie nie wpuszczą. Tak to wygląda tutaj. Patrzcie. Bardzo czysto. Zadbane miejsce. No, facet ma historię. Zrobił bardzo dużo dla Wietnamu.
Tutaj macie napisane przewodniczący Ho Chi Minh. Troszkę się teraz osób zeszło więcej już. Także no zobaczymy, czy wejdę. No to numer, słuchajcie. Ci ludzie wszyscy, którzy tu stoją, to Polacy. <laughs> Wycieczka z Polski. <laughs> Nie wszedłem. Nie wiem, zamknięte, powinno być otwarte już z pół godziny temu. Innego dnia tu przyjdę. <laughs> Także zabieram was do muzeum. Fajne miejsce, możecie zobaczyć. No ja, kawał historii Wietnamu. Troszkę porozmawiałem z Polakami. Mówią, że płacą za wszystko, za jakieś wejściówki, a zajeżdżają na miejsce i albo jest zamknięte, albo po prostu nie wchodzą, także mam przewoźnik dobrze ich skubię. <laughs> Wszędzie tutaj dookoła tego muzeum, w którym byłem przed chwilą, macie ambasady. To tam jest ambasada Ukrainy właśnie, tutaj. Jesteśmy w muzeum. Zobaczymy, co oni tu mają. Patrzcie. Patrzcie się na to. Za osobę 40 tysięcy, jak nosisz kamerę, to ekstra 30. <laughs> No nic, płacimy. No macie. Pierwszy eksponat. MiG-21. No tu jest kawał historii, tak myślę. W jednym miejscu. Zobaczmy, co to jest. Wyprodukowane przez Amerykanów oczywiście. Użyte przez Francuzów w wojnie wietnamskiej. No. Idziemy dalej. T-54B. Wyprodukowany przez Soviet Union. <laughs> Jakby inaczej. No. Kawał maszyny. Takich rzeczy się kiedyś używało do walki. <laughs> No. Jest tu trochę tego. Sporo. No i tutaj taka wieża. Tutaj proszę. Japońskiej produkcji. Tutaj angielskiej.
A to pewnie ruskie. <laughs> Nie, pomyliłem się, francuskie. A to popatrzcie. Jaka wielka armata. Dajcie spokój. No, wyprodukowane w Francji i wyposażone francuskie wojska były, znaczy marynarka wojenna w inwazji na Wietnam w XIX wieku. I znaleźli tą armatę w rzece Saigon, Ho Chi Minh City w 1993 roku, czyli całkiem niedawno. A to? Patrzcie się. Też amerykańskie. No i takie coś tutaj mamy. No. Jak z filmów o Wietnamie. No. Helikopter. Amerykański oczywiście. Mhm. Następny samolot. No mają tych samolocików trochę tutaj. Co to jest za samolot? 85 Skyraider. I taka maszyna tutaj. No coś mega. Powiem wam. No jest tu trochę historii. Tutaj to samo. No i taki pocisk. Ale to muszę zobaczyć, co to jest. Taki system obrony przeciwlotniczej. No, kawał sprzętu. A takie rzeczy właśnie jak tu Amerykanie zrzucali na Wietnam. Tak dla porównania. Rękę położę. Gdzie? To jest kawał bomb. Tutaj możecie przeczytać, że w wojnie wietnamskiej Amerykanie użyli 29 rodzajów bomb, 13 rodzajów antipersonal bombs, 25 mechanicznych detonatorów i 10 rodzajów elektronicznych detonatorów. Pomiędzy 65 i 72 roku Amerykanie zrzucili około 5 382 000 ton różnego typu bomb.
Na północny i południowy Wietnam. Zabili przez to około 80 tysięcy ludzi, około 200 tysięcy zostało rannych. No i tutaj macie rodzaje bomb, jakie zostały użyte przez Amerykanów w wojnie w Wietnamie. Smutna historia. No ale teraz historia też pisze się na naszych oczach w Ukrainie. Także wiecie co? Nie wiem, co to jest. Jakbyście wiedzieli, to napiszcie mi. No, nie znam się po prostu na tym, a jestem ciekawy, co to za rodzaj bomby jest. No i tutaj też coś. Tu, proszę bardzo. Amerykańska armia. Jakie działo. I tutaj ruska maszyna. Czołg M48 tutaj. I wóz bojowy M113. Też używany przez Amerykanów w Wietnamie. A tutaj, moi drodzy, macie szczątki samolotu wyprodukowanego przez Amerykanów i udostępnione wojskom francuskim w wojnie. I w 1954 roku Wietnamczycy zestrzelili. No i teraz możecie oglądać to tutaj. Silniki. No powiem wam, czuję się, jakbym się trochę przeniósł w czasie tutaj. Sobie tylko potrafię wyobrazić, co ludność tutaj przeżywała w tych latach. No i to, co teraz ludzkość przeżywa w Ukrainie. Smutne, ale prawdziwe. Jeszcze wejdziemy sobie tutaj na górę. Zobaczymy, co to jest, jaka historia. Zbudowane między 805 i 812 przez króla Gia Long. Armatki przed. Wchodzimy do środka. Tak to wygląda tu. Idziemy dalej. O, tutaj nisko.
Co tutaj jest? Ach, dobra. Czyli dookoła chyba możemy przejść. Wchodzimy tutaj. Dobra. <laughs> Samoloty. Tu dziewczyny robią sobie zdjęcia. No i wieża. Zobaczmy widok z tej strony.
Đâu đâu?
No. Wietnam jest bardzo czysty, słuchajcie. Naprawdę. Jeszcze nie widziałem żadnych śmieci na ulicy. Coś, co bardzo mnie zaskoczyło po przyjechaniu z Filipin. To tyle na dzisiaj. Zapraszam Was na kolejny odcinek za parę dni. Do zobaczenia, pozdrawiam.